Chcesz dostać iWatcha, Airfryera lub inne nagrody, które tutaj właśnie leżą? Oglądaj ten film do końca. Moi drodzy, kończy się kolejny rok i nastroje naprawdę nie są dobre, dlatego postanowiliśmy przygotować specjalnie dla Was specjalne rozdanie. Mamy kilka bardzo fajnych nagród, z którymi się bardzo chętnie podzielimy. Nagrodą główną jest iWatch, który kosztował chyba z tysiąc pięćset złotych i można również jego wygrać. Co tu jeszcze tutaj mamy? Zaraz Wam wszystko pokażę, a tylko jeszcze wspomnę o jednej bardzo ważnej rzeczy. To rozdanie trwa tylko od piętnastego października, czyli od soboty do wtorku, czyli do osiemnastego bodajże października, więc jak ktoś chce w nim udział, to musi ten film koniecznie zobaczyć, bo te nagrody, jak widzicie, są naprawdę bardzo konkretne. Nagród tutaj mamy za kilka tysięcy złotych, one są o różnej wartości, tutaj są we współpracy z naszymi partnerami ze Strefy Przemian, więc naprawdę jest ich całkiem sporo, więc szansa na wygranie której z nich jest naprawdę duża. A teraz, co mamy do wygrania? Główną nagrodą jest oczywiście iWatch, mówię, on kosztował tysiąc pięćset złotych, to jest wersja Gold Aluminium Case. Oryginalny, jeszcze w folii, jeszcze pachnie folia prosto Apple z Kalifornii. Matko, pachnie Kalifornią. W każdym razie można go wygrać, jak ktoś sobie robi kroki, jak ktoś po prostu chce mieć fajnie wyglądający zegarek, jak ktoś lubi sobie patrzeć jakość snu i tak dalej. Ten Apple bardzo dobrze się sprawdza. To jest wersja czterdzieści milimetrów, chyba tak to się czyta. Ma G P S, to jest S E wersja. No nie wiem, chyba tyle Wam wystarczy, mówię. Główna nasza nagroda Apple iWatch, chyba każdemu się ten zegarek a, podoba. Druga nagroda, która bardzo często jest wymieniana wśród naszych użytkowników w Strefie Przemian, co by chcieli dostać? Airfryer. Moi drodzy, również zapakowany, również jeszcze w folii. Nie wiem, czy go dobrze widać, jak coś to po prostu wrzucę też ewentualnie link do... w opisie link zostawię. To jest naprawdę zajebiste, za przeproszeniem, urządzenie. W każdym razie nie używacie żadnych tłuszczów, tak naprawdę, jeżeli chcecie coś usmażyć, czyli smażycie, że tak powiem, powietrzem. I naprawdę świetnie wychodzą wszystkie produkty. Airfryer również kosztuje kilkaset złotych, jak nie pewnie nawet tysiąc, nie pamiętam ile on kosztował. W każdym razie, tak jak tu jest napisane, dużo mniej tłuszczu, więc dużo mniej kalorii, więc możecie naprawdę w zdrowszy sposób jeść, bo jak wiecie, smażenie zbyt zdrowe nie jest, nawet jeżeli używacie super oleju, a naprawdę jakieś właśnie mięsa, czy nawet frytki z batata, które serdecznie polecam, bardzo dobrze wychodzą, więc to jest nasza nagroda numer dwa. Część nagród jest od naszych partnerów w Strefie Przemian, czyli to są firmy, które z nami współpracują, czyli my nagradzamy ludzi za dbanie o siebie poprzez właśnie na przykład aktywność fizyczną. Na przykład u nas ludzie dostają za wykonywanie treningów punkty, potem te punkty można właśnie odbierać na zniżki u naszych partnerów, za co bardzo dziękujemy, bo te firmy właśnie wspierają zdrowy styl życia, o co właśnie w tych czasach szczególnie a, chodzi. I teraz to są głównie kosmetyki, sprzęt do ćwiczeń i suplementy. I tu zaraz jeszcze powiem, co jest bardzo, bardzo fajnego. To co, śmigamy po kolei. Ja zacznę sobie od My Best Pharm. My Best Pharm przekazuje My Best Slim dwa zero i My Best Detox. Więc jak ktoś chce się odchudzać, chce się lepiej czuć i trochę jeszcze bardziej pomóc oczyszczać swój organizm, to można wygrać właśnie te suplementy. One są na trzydzieści dni, a pewnie nawet jeszcze i więcej. Także naprawdę Bardzo, bardzo serdecznie je polecam. Zresztą sprawdźcie inne te suplementy, bo naprawdę, tak jak jest ich hasło, to się w stu procentach zgadza. Są suplementy i jest My Best Pharm. Naprawdę sztosik jakości. Następna rzecz. Współpracujemy tutaj z mydlarnią Cztery Szpaki. Zobaczcie, jakie piękne pudełeczko dla nas przygotowali. I tutaj z nazwą Miłość. Znaczy nie jest przesłodkie. Oni przygotowali dla nas specjalny zestaw. I tutaj będzie niespodzianką, co w tym zestawie jest. Uwierzcie mi, że jest ciężkie. Zapraszam Was serdecznie do nich na stronę, żebyście zobaczyli, jak świetne produkty mają. Naprawdę jakość, jakość i jeszcze raz jakość. Oczywiście można kupować sobie tego typu produkty w niskich cenach i czasami się zdarza, że będą ok, ale tutaj macie jakość w naprawdę super cenie. A jak możecie wygrać jeszcze takie pudełeczko z takimi super nagrodami, to czemu nie? Nasz następny partner Nubray dla nas przygotował specjalny sprzęt do ćwiczeń. Bardzo podstawowy, idealny do ćwiczeń w domu. Jest super mata, ona naprawdę jest bardzo, bardzo wygodna. I jest piłka Swiss. Jak pewnie wiecie, z piłką Swiss można zrobić tak mocny trening, szczególnie na brzuch i pośladki, że warto go robić. I jeszcze bardzo wygodna pompeczka, z tego co widzę, można jej używać nogą, czyli znowu macie kolejną kategorię sprzętu do ćwiczeń. Bardzo serdecznie polecam. I tutaj, jak mówię, znowu jakość. Ta mata przetrwa chyba wszystko, serio, jest świetna. Moi drodzy, ale to jeszcze nie jest koniec. Mamy kolejny produkt, kolagen. Kobiety szczególnie uwielbiają ten kolagen. To jest jeden z absolutnie najlepszych kolagenów na rynku od Primabiotic. Tu jest cała kuracja, jakie to jest ciężkie, na trzydzieści dni i również Primabiotic przekazał właśnie to na nasz konkurs i będzie można właśnie taką kurację na trzydzieści dni właśnie u nas wygrać. Także jeżeli chcecie wiedzieć jak, to jeszcze chwila, bo jeszcze to nie wszystkie nagrody. Kobiety również szczególnie, ale faceci też bardzo często, chyba nawet częściej biorą białko, a mamy od Ani Kolasińskiej, specjalnie dała nam jeszcze, od Women's Best białeczko przepyszne, ciasteczkowe. Czy je jem? No jest smaczne, więc domyślcie się. Moi drodzy, mam nadzieję, że faceci się nie obrażą, ale tutaj mamy kosmetyki specjalnie dla kobiet od Sun F Med Plus. I tu jest wielka niespodzianka, co dla nas przygotowali. Pudełko jest całkiem ciężkie, więc nagrody też będą bardzo fajne. Jeżeli ktoś nie wie, jakie to mogą być produkty, to zapraszam Was na ich stronę. Link zostawię w opisie do tego filmu. Teraz na ekran rzucę kilka przykładowych kosmetyków, które można u nich znaleźć i również są naprawdę świetnej jakości. I mają oczywiście, te kosmetyki są tak naprawdę i dla kobiet, i dla mężczyzn, więc nie ma co się absolutnie ograniczać. No i co, moi drodzy, jak rozdanie ze Strefą Przemian, to wiadomo, będą też nasze książki. Keto słodycze, keto adaptacja i fast food. I jak wiecie, to już są jedne z ostatnich egzemplarzy.
Piękne, tak naprawdę nawet można powiedzieć bardziej w formie katalogu przepisów. Tutaj w keto adaptacji jest troszeczkę więcej jeszcze informacji takich praktycznych, jak tą adaptację można przejść. A w fast foodzie tak naprawdę są same świetne przepisy pozwalające już naprawdę korzystać z tego, a nie z jakichś niezdrowych rzeczy, które pewnie najczęściej w weekend jecie. Także te trzy książki również dostaje osoba, która wygra w naszym rozdaniu. I teraz, moi drodzy, co należy zrobić, żeby wziąć udział w tym rozdaniu, w tym konkursie? Bardzo łatwo. Wystarczy dołączyć do strefy przemian. I teraz oczywiście będzie, o Boże, ja myślałem, że wystarczy polubić ten film i, i, i będę mogła wygrać. Nie, moi drodzy, to jest rozdanie dla wszystkich naszych podopiecznych. Także jeżeli teraz od soboty do wtorku dołączysz do naszej kompleksowej opieki, bierzesz udział w tym wyzwaniu. Wszyscy nasi podopieczni, którzy są aktualnie w strefie przemian, również będą brali udział w tym konkursie. I znowu będzie, o Boże, ja nie chcę dołączać, bo ja nie czuję tego. Moi drodzy, jeżeli z jednej strony możecie dołączyć do kompleksowej opieki i mieć tak naprawdę możliwość ciągłego kontaktu z ekspertami, dostęp do przepisów, treningów, kursów i tak dalej, czyli dbać o siebie, o swoje zdrowie, o swój poziom energii, samopoczucia i tak dalej, wygląd, i z drugiej strony macie możliwość wziąć udział w konkursie i możecie wygrać tak fajne nagrody, to to też jest super moim zdaniem opcja. I oczywiście, jak ktoś się zastanawia do tej pory, czy do nas dołączyć, to ten moment jest bardzo dobry, zwłaszcza że mamy cały czas jeszcze, mimo inflacji, cały czas absolutnie najniższą cenę na rynku. W tej cenie absolutnie nie znajdziecie u konkurencji tyle, co dajemy my. A dodatkowo właśnie jeszcze weźmiecie udział w tym rozdaniu. Także wszystkie linki zostawiam w opisie tego filmu. Żeby wziąć udział w tym konkursie, wystarczy wejść na strefa przemian kropka p l. W dziale sklep wybieracie kompleksową opiekę, wybieracie sobie tam na ile miesięcy ewentualnie chcecie mieć rozłożoną płatność, czy to jednorazowa, czy przez kilka miesięcy. Zaczynamy działać pod kątem Twojego zdrowia, wyglądu i tak dalej, a z drugiej strony do wtorku właśnie, jak dołączysz, to weźmiesz jeszcze udział w tym konkursie, w tym rozdaniu i pewnie w środa, między środą a piątkiem wybierzemy każdą osobę, która wygra, a jak wiecie, po ilości nagród wygra naprawdę dużo osób. Także kto będzie marudził, nie trzeba brać udziału w tym konkursie. Kto chce dołączyć i o siebie zadbać, a przy okazji wziąć udział w konkursie, serdecznie zapraszam strefa przemian kropka p l. To co, działamy!